Dzień dobry, witam Państwa na dzisiejszej konferencji prasowej. Jest to konferencja wicepremiera, ministra rolnictwa i rozwoju wsi Henryka Kowalczyka oraz prezesa Krajowej Rady Izb Rolniczych Wiktora Szmulewicza. Omawiany dziś temat to współpraca na rzecz polskiego rolnictwa. Panie premierze, bardzo proszę o informację.
Dziękuję bardzo, panie prezesie, szanowni państwo. W dniu 25 listopada odbyliśmy bardzo długie spotkanie z Krajową Radą Izb Rolniczych i z przedstawicielami wszystkich izb rolniczych z całego kraju, wszystkich województw. Poruszaliśmy bardzo wiele aspektów dotyczących rolnictwa i sytuacji, jaka jest w rolnictwie. Ja powiedziałem też o priorytetach, które stoją przed nami, o wszystkich wyzwaniach polityki rolnej obecnego czasu. Oczywiście tych trudności, tych problemów jest dość dużo. No, choćby o tych takich, o czym wszyscy wiedzą, to jest afrykański pomór świń, to jest rynek trzody chlewnej, bardzo niskie ceny, które się utrzymują od wielu miesięcy, nie tylko w Polsce, ale w całej Unii Europejskiej, ale też rynek nawozów, tutaj po drugiej stronie są ogromne, akurat wysokie ceny, które są wielkim kosztem dla rolników, rynek ceny paliw, co powoduje nieopłacalność produkcji rolnej w wielu aspektach. Próbowaliśmy zaradzić tym wszystkim problemom, wiele dyskusji, bardzo ciekawych opinii, bardzo ciekawych sugestii wysłuchiwałem. Pewne już nawet zaczęliśmy wdrażać w życie, choćby jeśli chodzi o rynek trzody chlewnej, to wczorajsza decyzja o dopłatach do loch, która powoduje, że będziemy pomagać przetrwać rolnikom ten bardzo trudny okres czasu tej zapaści na rynku trzody chlewnej, po to, żeby ta hodowla w Polsce nie zamarła, żeby ją właśnie przy pomocy państwa w tym trudnym okresie ASF-u, okresie pandemii, żeby ta hodowla przetrwała, żeby później, ufam, już w odpowiednich cenach w drugim półroczu 2022 roku mogła w sposób taki sprawny zafunkcjonować. Ale to był taki przykład, podaję, który już jest efektem tych spotkań i tych rozmów, ale jest jeszcze wiele innych tematów, które poruszaliśmy. To są też Problemy ubezpieczeń upraw rolnych, nad którymi pracujemy bardzo intensywnie, między innymi wykupując udziały w Pocztowym Towarzystwie Ubezpieczeń Wzajemnych, po to, żeby wokół tego TUW-u promować i proponować ubezpieczenia upraw rolnych. Dla mnie niezwykle ważne to jest kompleksowe podejście do tych ubezpieczeń, a więc kompleksowe szkody, łącznie z suszą, co jest niezwykle ważne, oczywiście z dopłatami do składek na poziomie 65% budżetu państwa. Ponieważ tych tematów było bardzo wiele, nie chciałbym dzisiaj znowu powtarzać wszystkich problemów, które są, ale przede wszystkim chciałbym podziękować tutaj panu prezesowi Wiktorowi Szmulewiczowi za zorganizowanie tego spotkania, za bardzo merytoryczną dyskusję ze wszystkich izb rolniczych, ze wszystkich województw, gdzie też specyfika problemów jest różna. I ta dyskusja powoduje, że ministerstwo może rozwiązywać problemy, które są rzeczywiście problemami w skali kraju, problemami, które może czasami nie są widoczne przez urzędników ministerstwa w Warszawie, niewidoczne są też również i może i przeze mnie, dlatego też bardzo cenne są tego typu spotkania. Umawiam się, umówieni jesteśmy na spotkania takie cykliczne w szerszym gronie, tak jak to było ostatnio, ale oczywiście zawsze jesteśmy na bieżąco w kontakcie. O, dzisiaj choćby przed chwilą wracamy z panem prezesem z Rady Rolników Kasy Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego, gdzie dyskutowaliśmy między innymi o poziomie składki chorobowej i o innych rozwiązaniach, które dotyczą rolnictwa czy ubezpieczeń społecznych i ubezpieczenia społecznego rolników, więc ta współpraca jest na bieżąco, próbujemy rozwiązywać te problemy, także jeszcze raz, panie prezesie, dziękuję za tą otwartość, za wiele cennych uwag. Myślę, że one będą służyły przede wszystkim rolnikom, bo to o to nam wszystkim chodzi. Dziękuję bardzo.
Poproszę o przekazanie informacji pana prezesa.
<clears throat> Panie premierze, szanowni państwo, <clears throat> sądzę, że na wstępie chciałbym podziękować panu premierowi, że otworzył się na dialog, że jest otwarty na takie spotkania. W węższym gronie spotykaliśmy się już kilkakrotnie, ale w piątek doszło do takiego spotkania prezesów wojewódzkich izb, którzy... Polska jest mimo wszystko dużym krajem, są mimo wszystko to regiony, które się bardzo różnią między sobą, porównując Podkarpacie na przykład ze skrajnym i zachodniopomorskim, gdzie te problemy są zupełnie różne. Nawet specyfika produkcji zwierzęcej w niektórych regionach jest większy nacisk, w niektórych mniejszy, jak na przykład hodowla trzody chlewnej Kujawy, Wielkopolska częściowo i Mazowsze.
Hodowla bydła, Podlasie, to Mazowsze, te centra główne, ale w innych to regionach też te hodowle są i też trzeba prowadzić politykę taką, żeby w tych częściach kraju utrzymać ją, żeby prowadzić tą politykę zrównoważoną. Chciałbym, nie wyobrażałem sobie tak w pewnym sensie skuteczności naszych działań wspólnych. Zgłoszona w piątek przez nas na naszym spotkaniu, że trzeba do dwóch rzeczy jak gdyby oddzielnie podejść w sytuacji na rynku trzody właśnie chlewnej. To jest walka z ASF-em, który jest priorytetem i rozwój to hodowli i plany na rozwój można mieć tylko wtedy, gdy ta choroba przestanie istnieć, bo dzisiaj ryzyko w inwestycje czy w coś jest bardzo, że tak powiem, trudne i ryzykowne. Ale żeby myśleć o przyszłości w ogóle w produkcji trzody chlewnej, trzeba mieć stado podstawowe, o które trzeba walczyć i starać się, żeby zachować je, żeby jak przyjdzie ten lepszy okres, bo na pewno on kiedyś przyjdzie, to jest kwestia czasu, ale na pewno przyjdzie, żebyśmy mieli, nieuzależnieni byli od zakupu prosiąt gdzieś tam skąd inąd z zewnątrz, żebyśmy utrzymali w tych warunkach trudnych to podstawowe stado, które dzisiaj dostrzegamy w całym kraju, jest wybijanie to masowe loch, czyli za chwilę nie będziemy mieć własnych prosiąt i będziemy skazani wtedy na duńskie, holenderskie i inne. Więc to jest, i zgłosiliśmy taki wniosek wtedy, żeby pomóc na 400 tysięcy loch w Polsce. I po 1000 złotych i tak dzisiaj do mnie prezesi dzwonią, że chyba trochę to za mało żeśmy chcieli, nie? <laughs> Bo premier się od razu zgodził na to 1000 i jest zarezerwowane środki na 400 milionów złotych, czyli praktycznie dla wszystkich, którzy mamy taki przekrój, że tyle tych loch jest w Polsce, w jeszcze gospodarstwach rodzinnych, bo to dotyczy stad, że dostaną wszyscy, ale do 500 loch, więc to jest ogromny plus, że potrafi, będzie, mam już pozytywny odzew, że producenci tych loch są naprawdę wdzięczni za to, że taki program powstał i on praktycznie już powstał. I on już działa wstecz, bo już działa od prosiąt, od 15 listopada, od tych loch. Może na pewno będą jakieś mankamenty, może coś trzeba będzie właśnie zmieniać. Będziemy na bieżąco to akurat i monitorować. Ta dyskusja nasza dwugodzinna ponad była taka nie to, że mówiliśmy o siana płaczu i wszyscy siedzą i mówią, że jest źle, a pan premier mówi, uspokaja, że może będzie lepiej, ale była to merytoryczna i dyskusja, co trzeba by było na tych różnych sytuacjach i rynkach zmienić, żebyśmy mieli mniejsze ryzyko w gospodarowaniu dzisiaj. I to jest właśnie ten system ubezpieczeń upraw, system ubezpieczeń od ryzyk innych, czyli dochodów w sumie i W rolnictwie, które chcemy wspólnie tworzyć i chcemy do tego podejść i będziemy takie zespoły tutaj już tworzyć, już wiem, że one się będą tworzyć, żeby i rolnikom tych wszystkich oddłużeniu wielu i rolników dzisiaj, bo o tym też była wtedy mowa, jest wielu rolników padło w kłopoty finansowe, utraciło płynność z powodów nie swojej winy, bo ASF wszedł, grypa ptasia i inne warunki klimatyczne, pogodowe i inne spowodowały to, że wiele gospodarstw ucierpiało. I spróbujemy też stworzyć taki system, żeby tym gospodarstwom pomóc, żeby mogły odbudować swoją płynność. I taka wola ze wszystkich stron jest. Więc jeżeli taka wola będzie, a widzę, że jest, to myślę, że rolnicy skorzystamy na tym wszyscy. Bo jest ta, w nas jest, w tych, to w sumie w izbowcach, w prezesach, jest ta siła, że mamy bezpośredni kontakt z samym właśnie dołem. Nie jesteśmy oderwani od rzeczywistości, a zresztą wybierają nas co 4 lata ludzie, więc też oceniają, co wyście przez te 4 lata zrobić mogli. Myślę, że przy takiej, że tak powiem, współpracy i panu premierowi za to podziękować chciałem, jest szansa, że wiele tych to problemów, na pewno nie wszystkich i nie wszyscy będą z tego zadowoleni, bo tych problemów jest tak dużo, że trudno mówić, że wszyscy już dzisiaj będziemy szczęśliwi, że będzie właśnie dobrze, ale będziemy chociaż to zmniejszać tą sinusoidę, żeby ona była taka trochę spłaszczona, żeby nie było takich skrajnych wzlotów, że jest skrajny upadek albo skrajne jakieś tam inne właśnie rzeczy. I myślę, że to nam się uda, panie premierze.
Też jestem przekonany, że się uda. Panie prezesie, to jest przede wszystkim siła dialogu, argumentów, ale też i ogromnego doświadczenia, wiedzy praktyków, widzenia tych problemów rzeczywiście na samym dole. To jest ważne, abyśmy te problemy przekazywali, bo rolnictwo jest bardzo skomplikowaną dziedziną, jest tak wiele branż, wiele rynków rolnych, to też i przetwórstwo, i przechowalnictwo, również eksport, więc naprawdę jest tych problemów ogromna ilość. Do tego jesteśmy też w pewnym sensie związani wspólną polityką rolną, jesteśmy w pewnych ramach europejskich, choćby nawet, ja wspomnę tylko o takim gorsecie jak limity pomocy de minimis, czyli te, które są poza programami europejskimi. Wobec tego te limity też determinują, że nie możemy środków finansowych dawać w sposób nieograniczony, bo te limity są kilkaset milionów rocznie możemy przeznaczyć, a są potrzeby bardzo różne, bardzo pilne czasami. Więc ten gorset jest rzeczywiście dość istotny. Jesteśmy przed wielkim wyzwaniem wdrożenia wspólnej polityki rolnej.
Również z realizacją Europejskiego Zielonego Ładu, co jest ogromnym wyzwaniem przede wszystkim dla rolników europejskich, ale polskich również. I tutaj bez współpracy z Izbą Rolniczą, bez współpracy z rolnikami, bez przekazania wiedzy, pełnej świadomości może być bardzo trudno, dlatego to jest niezwykle ważne, aby również przekazywać te uwarunkowania, w jakich funkcjonuje rolnictwo polskie, a z drugiej strony, aby przechodziły informacje z dołu, od praktyków, od rolników, abyśmy te rozwiązania, które proponujemy, nie były rozwiązaniami dla urzędników, tylko przede wszystkim dla rolników, a w konsekwencji również zapewniały bezpieczeństwo żywnościowe Polski, czyli tak naprawdę również dla konsumentów polskiej znakomitej żywności.
A zwłaszcza dodam, że produkujemy rzecz, którą trzeba mieć codziennie 3 razy właśnie na dzień, bo jeść trzeba 3 razy na dzień, buty można kupować rzadziej, samochody jeszcze właśnie rzadziej. A jeżeli nie dostarczymy ludziom, konsumentom żywności zdrowej, to wtedy zaczynają się ich to kłopoty. A nasza fabryka jest pod chmurką, to jeszcze trzeba dodać, że uzależnieni bardzo od to pogody, od tego wszystkiego, co wokół nas. No i to, co pan premier mówił, od wielkiej polityki globalnej, od WTO i innych rzeczy i polityki wspólnej, naszej unijnej.
Czy mają Państwo pytania? Jeżeli nie, dziękuję bardzo panu premierowi, dziękuję bardzo panu prezesowi, dziękuję państwu.